Ja nie mam żadnych wątpliwości, kto jest najlepszym freak fighterem w historii. Swoimi następnymi czynami mam zamiar tworzyć swoją legendę.
Jego arsenał to nokauty, które pamięta cała Polska, a sama jego postać to poniekąd twarz freak fightów. Agresywną iskierką swojego charakteru rozpala serca tłumów, a w rozpętany ogień zabiera swoich przeciwników. Walka z Adrianem Polańskim to kontynuacja konfliktu i następstwo poprzedniej walki, w której według Ferrariego była to wygrana Polaka, ale tylko na papierze, a ostateczny wygrany pomimo werdyktu sędziów nie został wyłoniony.
Pytałem, bo...
Poza tym przegrałeś, więc ty teraz nie powinieneś mieć żadnych swoich warunków, bo przegrałeś.
A tam przegrałem, no dobrze.
Przegrałeś i tyle. Taka jest reakcja.
No jest tak napisane.
Jednogłośną decyzją.
Według tego cały konflikt dwóch stron musiał zostać wyjaśniony jeszcze raz, tym razem według zapewnień do końca.
Chcę z tobą zakończyć raz na zawsze ten konflikt, chcę, żeby to było już za nami. Mam być obsrany czego?
Tworzyć to...
Że wygrałem już z tobą raz i wygram drugi? Czego mam być obsrany?
No, a tam wygrałeś. No
Wiesz, jakbyś ze mną wygrał, to wtedy mógłbym coś myśleć. Wygrałem z tobą raz i tyle. No, nie mam być przed czym obsrany.
Także Polak bez jakiegokolwiek obsrania wkracza w ponowne starcie z Ferrarim, któremu trzeba tylko dobić gwóźdź do przysłowiowej trumny. I na pewno bez obsrania zaczął tutaj Amadeusz, bo z początkiem walki agresywnym stylem próbował urwać głowę Adriana wraz ze swoją techniką, z której słynie. Same defensywne nastawienie Polaka to przede wszystkim skuteczne blokowanie i kontrowanie Amadeusza. Dobra taktyka do momentu, w której Polak mrugnął w złym momencie. Chwilę później leżał nieprzytomny, jego oczy wydawały się być w totalnej nicości, a mięśnie zacisnęły się w wyniku utraty przytomności. Po walce Polak został szybko odwieziony na sygnały do szpitala, a sama sytuacja wydawała się być bardzo poważna ze względu na kopnięcie, które mogło uszkodzić kręgosłup Adriana.
O, mordeczki, nie wiem, co tu się odwaliło, ale jadę właśnie karetką na sygnale. Podobno mnie sfaulował. <laughs> Nie wiem, bo mnie odcięło. Ja pierdzielę.
Eryk to osoba z wieloletnim stażem w sportach walki, która jest jakby poboczną misją u Ferrariego, a same zdarzenie to w miarę losowy event. Ferrari, zaczynając dopiero trenować, miał konflikt z grupą, z którą sparował, gdzie zresztą wydaje mi się próbowali samego Amadeusza ośmieszyć. Całe zajście zaczęło się od kopnięcia Mateusza na treningu boksu. O dziwo, trener tej grupy zamiast pouczyć swojego zawodnika na sparingu bokserskim Zakopanie, stwierdził, że Amadeusz obsrał zbroję i nie chce już walczyć.
No dalej, no co, zesrałeś się w gacie, czy co? Pokaż dalej, że masz jaja, a nie, że teraz wymiękłeś.
Po tym wszystkim temat ucichł, ale 3 lata później Eryk postanowił wyjaśnić niehonorowe zachowania Amadeusza, który uderzył go rzekomo z łokcia, zapominając, co zrobił pierwszy na sparingu bokserskim.
Przyjechaliście jako klub bokserski, sparujemy boksersko i nagle kopiesz.
Za chwilę mieliśmy kolejne honorowe zachowanie, tym razem karma wróciła sekundę później.
No nie masz zasad.
Ale k***a, kopnąłeś mnie pierwszy, przecież ja to się roz...
Ale gadasz o zasadach, a nie masz zasad, no taka jest prawda.
Dobra, weź, spierdalaj.
Nie macie
A co kurwa?
Jak się okazuje, Amadeusz miał tutaj niesamowite szczęście, bo cała podniszczona twarz i knockout to wynik wygładziny, która zrobiła całą robotę.
Słuchaj, szmato bez zasad, kurwa. Myślisz, że się wyjebałem, kurwa, o dywan i sobie przedarłem ryj, kurwa, teraz będziesz gadał, że mnie rozjebałeś, kurwa. Ja jestem człowiekiem z zasadami, podszedłem normalnie, uderzyłem go liścia, no może też to było, nie, dosyć niehonorowe, a uderzyłem pierwszy liścia.
Człowiek z wykształceniem prawniczym, który był w więzieniu. Zawodnik z wieloletnim stażem, bijący się na galach freakowych. Bomba. Bez wątpienia jeden z najlepszych zadymiarzy.
Zacznijmy od początku, Ruro. Przyjechałem z 65-kilowym kierowcą, który miał za zadanie jedynie odciągać mnie od ciebie i płakał jeszcze, jak szedł. Mówi, kurwa, Paweł, nie chcę iść, bo dostanę w pizdę za frajera.
Pokrótce konflikt, który zaczął się od byłej bomby, czyli Zusie, która streamowała wraz z Ferrarim. Chwilę później bomba wpadł do hotelu, w którym miało dojść do szybkiego wyjaśnienia, lecz ze względu na kontuzję ręki Ferrariego i przyjazd policji do niczego nie doszło. W odwecie Ferrari postawił nogę i opluł samochód bomby, no i w zasadzie tak powstała ta walka.
To jest furka bomby. Tyle chciałem tylko powiedzieć.
W międzyczasie budowanie napięcia, otoczka obok gali i wywiady z osobistościami we frika. No właśnie, wywiady. Wywiady, w których Ferrari lubi brać udział. Jest to już kolejny raz, w którym to Ferrari daje popis na wywiadzie i odnotowuje knockout na ściance. A cała sytuacja to znowu poboczny event, zaraz obok głównej walki z bombą.
Ferrari, znokautowałeś kogoś na ściance dziennikarskiej, widziałem, że chłop leżał i porwał ściankę do połowy. O co chodzi? Czemu ty kogoś bijesz znowu na chwilę przed galą?
No cóż, tak to już jest, jak jest się kozakiem za klawiaturą. Obrażał mnie od najgorszych, obrażał moją rodzinę.
Cała akcja zaczęła być pokazywana na całym świecie, a same nokauty przytrafiały się Amadeuszowi tak często, że ludzie zaczęli domagać się wpisywania nokautów poza galami w rekord Ferrariego.
Ale co, znokautowałeś go?
Właśnie tak.
Bo ja tylko widziałem, że ścianka leżała.
No dostał taki knockout, że jak padł, to był świadomy, powiedział tak. Ło kurwa, wstał, zatańczył troszeczkę, co? I tyle, ja sobie poszedłem, no.
Całość zakończyła się pogodzeniem obu panów, którzy mieli zrobić wspólny sparring, do którego ostatecznie nie doszło.
Nie ma co dalej tego drążyć. Każdy tutaj z nas zaczyna z czystą kartą. Amadi obiecał mi sparring. Mam nadzieję, że nie obstra zbroi i go zrobimy.
Patrząc na wiatrak, którym wyrwał Sadek podczas wywiadu, chyba wiadomo, czemu do tego sparingu nie doszło. A my wróćmy na nasz główny wątek, w którym to Ferrari jest w sporym konflikcie z Bombą. Do walki została chwila, Bomba, pewny swoich umiejętności, które szlifuje od lat, staje w oko w oko z Ferrarim.
Zrobiłeś za tych
Wszystkich ludzi, których skrzywdziłeś,
Ciebie też, ciebie
Jak z jakiegoś horroru, weź to mikrofon Pawłowski, ty.
I właśnie takim horrorem miała być walka, która przez połowę rundy była, jakby to ująć, zachowawcza. Konieczna była tutaj ingerencja sędziego, przez którą walka nabrała tempa, a sama sytuacja była niczym wyzwolenie demona Ferrarim, po którym rozpętał swoje ręce, a bomba sekundę później podobnymi oczami co Adrian patrzał w nicość, a dwa młotki skończyły jakiekolwiek wątpliwości.
Ja jestem cepiarz, ale jak przypierdolę, to później leżą jak ta szmata obok niego.
Chuj ci się udało, kurwa, te nie kurwa. Jak nie odciąłeś mnie, kurwa, to chcesz, no to dawaj jeszcze raz się kurwa walimy jak kozacy.
Hejter to raczej skromny zawodnik z najszybszym nokautem w historii freaków na Rafoniksie i z pewnym zapleczem judo. Konflikt tych panów to tylko dymienie ze względu na walkę, a jedyny incydent to sprzeczka na Alco Masters.
Mordo, ty byś mi kurwa światła nie zgasił w życiu, kurwa.
Chłopie, kurwa, z liścia bym cię zabił, co ty pierdolisz w ogóle, Maniek, słuchaj.
No to kurwa dawaj, no co kurwa, no co kurwa.
Przez wielu spisywane na straty, aczkolwiek zapowiedzi skończenia Amadeusza przeczyły tym domniemaniom, a sam hejter wydawał się wierzyć w jednostronną walkę z wynikiem na swoją korzyść.
Chuj, to jest twój błąd, nie? Co? Ta walka ze mną.
To są najłatwiejsze pieniądze w moim życiu.
To jest k***a twój błąd,
Zajebisty highlights.
Jak to jest mieć świadomość, że jutro wejdziesz i dostaniesz ciężki knockout?
Znaczy wiesz, no ty masz więcej do stracenia, nie? Więc ja bym raczej się bał na twoim miejscu.
Pojedynek zaczął się bardzo szybko latającym kolanem, ale po obaleniu hejtera równie szybko znikły jego szanse na wygraną. Ferrari rozbijał twarz hejtera przez całą minutę, a cała akcja to jednostronna dominacja Ferrariego i swoiste ubijanie kotleta młotkami. Hejter po ciosach wydawał się być półświadomy, a dojście do siebie zajęło mu trochę czasu.
Nie wiem, czy tam nie ma jakiegoś złamania oczodołu. Zobaczcie, jak spuchło oko hejtera.
Ferrari się okazał tym razem troszeczkę za mocnym zawodnikiem dla mnie. Tutaj zakończyła się walka naprawdę mocnym ciosem, już po prostu nie dałbym rady walczyć.
My również mocną walką zakończamy zestawienie. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!